Cześć, witam serdecznie, mam na imię Alicja i witam Was w moim pierwszym odcinku mojego podcastu. W moim odcinku mojego podcastu, tak właśnie. Będę się dzielić z Wami sposobami na większy spokój, energię i pewność siebie. Będziemy rozmawiać o sposobach, o narzędziach, które pomogą nam w życiu codziennym, jako mama, jako kobieta i jako taka osoba właśnie, która chce dążyć do swoich marzeń i chce się rozwijać. My lubimy mówić, nie wiem czy wy, ja na pewno, że nie obchodzi nas tak naprawdę, co inni pomyślą, a niektórzy z nas bardzo się tym przejmują. Więc każdy jest inny tak naprawdę, ale nie wiem, czy tak macie jak ja. Ja na przykład myślałam, że nie obchodzi mnie za bardzo, co inni mówią lub myślą. I lubię tak myśleć, ale nie zawsze to jest prawda. Prawda? <laughs> Nie zawsze to jest prawda. Martwiłam się, jeżeli ktoś nie odbierał mnie w taki sposób, w jaki chciałam przekazać informację, albo ktoś powiedział mi coś negatywnego i często nie umiałam sobie z tym poradzić, dopóki nie znalazłam i dowiedziałam się o teorii let them, czyli po polsku pozwól im. Jeżeli też tak macie, że zabiera wam to energię, martwicie się, co inni pomyślą, co inni powiedzą, jeżeli zrobicie coś, powiecie coś innego niż wszyscy, prawda? Teoria pozwól im jest bardzo prosta. Polega to na tym, że pozwalamy innym myśleć, mówić i robić to, co chcą. Bo tak naprawdę to my nie mamy na to wpływu. Możemy próbować kontrolować <laughs> innych ludzi. Ja wiem, że często tak mam i tego się właśnie oduczam. Chcemy kontrolować, co mówią, co myślą i jak się zachowują. Na przykład dzieci, prawda? No nie zawsze to wychodzi, a podejrzewam, że prawie nigdy to nie wychodzi. Dlatego takie ważne jest to właśnie, żeby spróbować dać sobie z tym spokój. Pozwól im robić to, co chcą. I potem trzeba pozwolić sobie, pozwól im, pozwól mi Podejść do tego w odpowiedni sposób. To nie znaczy, że akceptujesz to, co ten ktoś robi, mówi czy myśli, ale to znaczy, że zachowujesz swoją energię i wybierasz, to jest twój wybór, żeby się tym nie przejmować, nie złościć i zobaczyć, jeżeli nie masz nad tej kontroli, no to dlaczego masz się tym tak przejmować, prawda? Trzeba sobie zadać pytanie, czy ja mogę to kontrolować, tą sytuację. Sytuację czasami możemy kontrolować, ludzi niekoniecznie, prawda? Więc właśnie dlatego bardzo ważne jest to, pozwól im i pozwól mi zrobić krok w tył i przemyśleć, co ta sytuacja, ta osoba mi mówi, pokazuje o tej osobie, o tej sytuacji, o mnie, czy ja się na to zgadzam, żeby być w tej sytuacji, żeby akceptować takie zachowania, żeby być w takim związku, w takiej pracy, gdziekolwiek jesteście, w jakiejkolwiek sytuacji. Pozwól im nie wierzyć w twój biznes. Pozwól im wierzyć w to, że ci się nie uda. Pozwól im nie dzwonić, nie wspierać cię. To jest ich wybór. A ty rób to, co masz robić tak, żebyś była zgodna ze sobą. Może ty musisz powiedzieć coś w inny sposób, może to ty musisz pierwsza zadzwonić, może to ty musisz pierwsza wyciągnąć tą rękę. Jeżeli druga strona tego nie akceptuje, nie chce, pozwól im. A ty zrób tak, żeby było dobrze dla ciebie w zgodzie ze sobą i żebyś ty mogła patrzeć na siebie w lustro. Ja miałam wiele, wiele, wiele takich sytuacji i na pewno się ze mną zgodzicie, jeżeli też mieliście takie sytuacje w życiu, kiedy nie zgodziliście się z tym, co ktoś o was mówił. Pewnie to była nieprawda, może to była nieprawda. I chcecie się tłumaczyć, chcecie za wszelką cenę pokazać, że to jest nieprawda, że to nie jest tak, jak ktoś myśli, a ta osoba w ogóle nie słucha. Pozwól im. Pozwól im. Pomyśl sobie, kiedy ostatnio miałaś taką sytuację właśnie, że byłaś bardzo sfrustrowana czyimś zachowaniem, ale nic nie mogłaś na to poradzić. I zżerało cię to, byłaś zła, nie mogłaś, nie wiedziałaś, co zrobić. A może spróbuj zatrzymać się i powiedzieć: pozwól im, pozwól mi i zobacz, jak się będziesz czuła. Mi to bardzo pomaga, cały czas nad tym pracuję. Bardzo to jest trudne. Dla niektórych jest łatwe, dla niektórych jest trudne. Dla mnie to jest trudne. Jeżeli macie tak jak ja, jeżeli macie inaczej, zostawcie komentarze. Bardzo bym chciała wiedzieć, jak ta rada na Was wpływa. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną. Zapraszam na kolejne odcinki. Następnym razem porozmawiamy więcej, jeszcze bardziej dogłębnie o tej teorii Pozwól im. Do usłyszenia.